Już siemanko, z tej strony Łatkapl i chcę wam pokazać, co dostałam. Sorry, że o tej godzinie, ale impreza trochę się przedłużyła bardziej, niż ja myślałam. Więc ten film jeden zobaczycie jutro, tak myślę, że niedaleko ósmej. No ósmej z groszami na pewno. Zobaczycie jutro i też kalendarz. Bo ja myślałam, że dzisiaj mi się uda nagrać i dla was wrzucić. Przepraszam, że filmu po prostu nie było dzisiaj. Ale impreza się przedłużyła, nie sądziłam, że tak długo, no ale dobrze. No chcę wam pokazać, co dostałam. Tak jakby wy widzicie to jutro, ale ja nagrałam to tylko z tego dnia, kiedy była ta impreza, więc dla mnie dzisiaj, dla was wczoraj. O. No na pewno ten opiszę to w opisie albo w tytule. No to zacznijmy. To pierwszym prezentem, jakim dostałam, jest to taki Mikołaj z wystającymi nogami, jest taki antystresowy, jak słyszycie. No jest akurat fajny Mikołaj, ja dostałam takimi nogami. Akurat fajny jest dla mnie figurką, mogę sobie postawić, odstresowywać się. I jest naprawdę fajny. No. I na pewno będę wykorzystać do świątecznych ozdób. To kolejną dostałam takie mini słodycze, czyli takie żelki. Prawdopodobnie francuskie. Może nie chciałam was przewrócić, bo że takie też są duże folii i dwa snickery. I tak to są kolejne rzeczy, które jest to do tego dostałam Moto Pantera ze Schleicha z 2015 roku bodajże. Jest bardzo ładna. Nie wiem, czy to jest samica, czy samiec. Wygląda trochę na samca. No jest naprawdę śliczna. I też, no, przepraszam was, jest naprawdę śliczna i też ją chciałam bardzo mieć. No, mi się mega podoba. Dostałam też, no to po prostu biorę z łóżka. Dostałam też taką książkę z Hollyweb. Nad Śnieżną Panterą. Niezwykła walka o ochronę gatunku. Jak widzicie, jest taka ładna. I też mam taką o liście, ale fajne. Jest fajna, no sobie będę ją czytać, jest gruba, więc tego mi zajmie. Ja uwielbiam Zaopiekuj się mną. Następnym to jest taki zestaw Lego. To sobie pewno od jutra zacznę składać. Burzowy smok Jaya Iwo. Bardzo fajny zestaw z takim pięknym smokiem niebieskim. Tak się on z tyłu prezentuje. No jest naprawdę fajny. Ale ten też chciałam mieć, no więc akurat się cieszę. I to jest największy zestaw z tych wszystkich, znaczy największy. I to na pewno jest zestaw, o którym ja marzyłam ze Schleicha. Ja go chciałam zdobyć, ale po prostu. A mianowicie to jest trening skokowy Appaloosa. Ten zestaw jest, no jak widzicie, z nowym logiem. Ja chciałam ten zestaw bardzo zdobyć. Naprawdę przepiękny. Chciałam go po prostu Akurat się cieszę, że dostałam od mojej dobrej przyjaciółki po prostu. Jak ja go zobaczyłam, znaczy cieszyłam, to jest trochę praktycznie pudełko uszkodzone, ale to nic. Ale jest naprawdę prześliczny. Sobie nie wiedziałam, że to zestaw Lego, ale to proszę. Ale naprawdę prześliczny i to był zestaw, który chciałam zrobić, widziałam w smyku, ale był droższy. Po prostu akurat się cieszę, że go mam, skala 1 na 1, jeśli chodzi. Naprawdę prześliczny. Mam po prostu jestem teraz w raju, tak powiem. Okej. No to pokażę wam wszystkie rzeczy z sobą razem. Pozdejmuję. No, to by było na tyle, więc bye bye.